Witam Was w kolejnym odcinku. Tutaj przeoczyłem, dostałem pierścionek. Tutaj od razu więcej życia i many. Teraz rzeczą, jaką należy zrobić, udajemy się na expa i wchodzimy tutaj na Mutated Tortoise. Musimy 300 takich ubić. Kolejny spacerek. Jak widzicie, no trzeba już z tych trochę mocniejszych czarów tutaj korzystać, żeby to nam sprawnie padało. To Exevo Grandma's Mort będzie odpowiednie. Resp tutaj nie jest za duży, ale powinno dać radę. Już mamy 100, czyli 1/3 już za nami. No to jak widzicie, no na razie respa nie ma. To wchodzimy sobie w teleport i zobaczymy. Tutaj są jedne też z bardzo ciekawych potworków. No, jak widzicie, jeszcze za słaby jestem, żeby tak na życiu sobie tam stać. No to jeszcze drugi aol. Dostajemy tylko 2. No i zobaczymy, co tam słychać. O, ja na razie dalej coś ich nie ma. A jednak tutaj się porespiły trochę dalej. No jednak trzeba trochę poczekać.
A jeśli tamte behemoty nie wyszły, to spróbujemy gdzie indziej. Tam, gdzie jest łatwiej. Te uchy słabo jeszcze działają. A tutaj możecie sobie kolejne CC-ki zorganizować. O, tutaj mamy Demon Shielda. Można wyrzucić. Tutaj ktoś popadał najwyraźniej. Tutaj tak wchodząc i wychodząc to chwilka. Tutaj dwa Demon Shieldy. Zawsze coś. I wracamy na te żółwiki, które już tam fajnie nam się wyrespiły. Tutaj powinno być zejście, ale po prostu no nie działa. Niestety jest to taki tylko mały resp. Kilka razy się wejdzie i task jest zrobiony. <laughs> O, jeszcze ostatnia setka została. Tutaj w międzyczasie zaprezentuję, gdzie można sprzedawać. No po prostu, jeśli to wam nie wystarczy, macie naprawdę czarną pasę, cały czas padacie, no po prostu wbijamy tutaj na shopa, hi, trade, standardowo sprzedajemy. A tutaj akurat widać, zabiera nam z EQ. Trzeba uważać na te wiewiórki. O nich tam kiedy indziej opowiem. <laughs> No i idziemy dalej do depo.
Tutaj też jest jedno z miejsc, taki smoczek. No tutaj od pierwszego Reborna możemy sobie na niego kliknąć, zawsze jakiś prezent za to się tam dostaje. To jedyne, co nam pozostało, to chwileczkę jeszcze tutaj. Można sobie tam kolejne Demon Shieldy zbierać i po prostu robić hajs, jeśli ktoś chce tam, bardzo potrzebuje go tam mieć większą ilość. Tutaj zabijamy kolejne żółwie. Czasami tutaj jest dosyć często są cleany i save serwery, dlatego no często może, no niektóre, w zależności od internetu może mocniej lub słabiej przyciąć. Tutaj jak widzicie, dostaliśmy stamina item. Prawdopodobnie odnawia całą staminę. Jak ktoś potrzebuje, tutaj boty są legalne, tak więc no może się komuś przydać. Ja sobie to odkładam do depo. No i teraz kolejną rzeczą, no 45 level, 45K jest, więc no zobaczymy tutaj ostrożnie, coś tutaj, czy coś nam tu przyjdzie. To jak widać, no nie mamy reborna, to jesteśmy bardzo wolni. Ale kolejne levele, coś tam nam podskoczyło. No i teraz można sobie się pobawimy z Herkulesami.
Wchodzimy, ułek, wychodzimy. Tutaj mana runka daje no naprawdę mało. Widzicie, że jak to wygląda. Jedną z dobrych opcji jest, o teraz jeszcze mam 10 many, jeden ułek. Jednak trzeba się wrócić. To jest taki cwany sposób, jak tu szybko. Tutaj dostajemy życie. No i dalej możemy iść. Oj, zły teleport brałem. Zobaczę jeszcze raz. 37 tysięcy, 36 many za jeden. Jak na razie. Wchodzimy na exp. Zobaczymy, ile tutaj leveli. O, jak widzieliście, na 50k levelu dostaliśmy jakąś kolejną runkę. Zobaczymy, czy coś więcej nam da. To jest sporo tych Herkulesów i z każdego po jednym CC wypada. Jakby ktoś miał ochotę. Kolejne runki. Tutaj super MR i super ucha możemy sobie wyrzucić. Good ucha tutaj standardowo i good MR. O, widzicie, clean był. Nam przeczyściło. I teraz no trochę więcej tej many się odnawia. Na pewno tutaj coś więcej będziemy mogli zdziałać. Jak widzicie, no już te Herkulesy nam oporu żadnego tu nie stawiają. Trochę więcej ich zbierzemy. Dobra, trochę leveli wbite. No teraz czas na przerwę. Zaraz kolejny odcinek.